No to wejdę sobie w Brawl Stars. Ciekawie, ile mój brat mi dzisiaj wbił punktów. I leveli. O Jezu, ale głośno. Jestem tego ciekaw. Ten pam, pam. Nie, ja też dziś grałem. Mój brat nie grał dziś. No tak. Zapomniałem, bo trafiłem Squeaka w Megaboxie i Star Power 2. Aha, jeszcze dwie postacie mi brakują. No to ja chyba zagram sobie Ginem. Co? 6 dni, 7 dni. Ja to zrobię jeszcze. O! To jeszcze dzisiaj dropnę te postacie. O! Co?